Dzieci biorące czynny udział w powstaniu często działały już wcześniej w konspiracji. Najczęściej była to grupa zawiszaków, będąca częścią Szarych Szeregów, czyli organizacji Związku Harcerstwa Polskiego w okresie II wojny światowej. Dzieci te miały od 12 do 14 lat, a wykonywały głównie zadania pomocnicze. Jednym z częstych zadań było roznoszenie listów oraz meldunków wojskowych, a działania te rozpoczęto już 2 sierpnia. Łącznie roznoszono nawet kilkanaście tysięcy listów dziennie. Ponadto ludzie uciekający przed walkami często zmieniali adresy, a do zadań małych listonoszy należało odnalezienie adresata. Oznaczało to nieraz przedzieranie się przez niezwykle niebezpieczne tereny, gdzie śmierć mogła zawitać na mrugnięcie okiem. Niemieccy snajperzy zdawali sobie sprawę ze znaczenia małych kurierów, przez co nie omieszkali strzelać nawet do dzieci. Pewnego dnia, niosąc duży pakiet korespondencji na Kredytową, musiałem przeskoczyć przez otwartą przestrzeń placu Dąbrowskiego. Byłem już prawie u celu, gdy z budynku Pasty na Zielonej posłano serię z karabinu maszynowego w moją stronę. Wywinąłem koziołka i schowałem się za leżącą w pobliżu metalową beczkę. Odczekałem chwilę, skoczyłem. Kolejna seria w moim kierunku. Dyszałem ciężko i rozpaczliwie. Myślałem, co tu robić, skoro cały czas jestem namierzany. W tym momencie nadleciały sztukasy i zaczęły zrzucać bomby. Wtedy oderwałem się, skoczyłem do przodu i już byłem w bramie. Tak mało brakowało, by została po mnie tylko torba z listami. Wspomnienia Jerzego Gniadzika, wówczas lat 14. Choć do służby przyjmowano dzieci powyżej 12 roku życia, zdarzały się też przypadki takich, które miały mniej niż 10 lat. Dowódcy co prawda nie chcieli przyjmować zbyt młodych osób, jednak dzieci często zawyżały swój wiek, byleby tylko wziąć udział w powstaniu. Oprócz roznoszenia meldunków i korespondencji, dzieci wykonywały także szereg innych istotnych zadań. Do ich obowiązków należały m.in. pomoc w budowaniu barykad, dostarczanie środków opatrunkowych do szpitali, czy też obserwowanie osób podejrzanych o zdradę. Oczywiście wszystkie te informacje musieli zapamiętać. Nie wolno im było niczego zapisywać, żeby w przypadku dostania się w ręce okupanta ten nie mógł się niczego dowiedzieć. Mimo że te zadania na pierwszy rzut oka mogą wydawać się bardzo proste, ich łączna wartość była nieoceniona. Powstanie odcisnęło wielkie piętno na dzieciach. Było ono dla nich jednym z największych przeżyć, najstraszniejszych. Nic w tym dziwnego, w końcu musiały patrzeć na egzekucje prowadzone przez Niemców, ciała leżące dookoła, które nieraz nie posiadały kończyn, czy też były całkowicie rozerwane przez bomby, a także śmierć rodziców na własnych oczach. Musimy sobie uzmysłowić, że przecież one to wszystko widziały. W mniejszym lub większym stopniu, ale jednak. Niejednokrotnie zdarzała się sytuacja, że po utracie rodziców, jeżeli udawało się tym dzieciom przeżyć, musiały ukrywać się w grobowcach cmentarnych oraz piwnicach. Zdarza się, że dorośli żołnierze wracali w ciągu ostatnich lat z Iraku lub Afganistanu z zespołem stresu pourazowego.
Ludzie przygotowywani do wojny. Możemy sobie tylko próbować wyobrazić, jak te wydarzenia mogły wpłynąć na dzieci, które doświadczyły powstania. Czy mogły one po powstaniu liczyć na jakąkolwiek pomoc psychologiczną? To oczywiście retoryczne pytanie, na które odpowiedź musi być okrutna. Po wojnie kraj był zniszczony, były inne zmartwienia. Zresztą samo pojęcie stresu pourazowego pojawiło się dopiero kilkadziesiąt lat później. Wiele z tych dzieci najpierw zostało skazanych na doświadczenie okrutnych wydarzeń, a potem zostało skazane na bycie pozostawionym bez jakiejkolwiek pomocy.